Ogólnopolska Loteria Kasy Stefczyka jest skierowana do wszystkich klientów kasy, zarówno nowych, jak i obecnych. Udział w losowaniu biorą osoby, które zaciągnęły pożyczkę w kasie w minimalnej kwocie tysiąca złotych, zdecydowały się na przelew swojego wynagrodzenia bądź świadczenia na rachunek w kasie oraz wyraziły oczywiście zgodę na udział w loterii. Loteria trwa do dwudziestego drugiego marca dwa tysiące piętnastego roku, dlatego serdecznie zapraszamy do skorzystania jeszcze z możliwości uzyskania dodatkowej gotówki. Tym większe są szanse obecnie na wygraną, gdyż obecnie losowania odbywają się aż dwa razy w tygodniu. Pani Joanna jest naszą kilkuletnią klientką. Kiedy otrzymałyśmy wiadomość o wygranej, bardzo się ucieszyłyśmy, tym bardziej, że jest to bardzo młoda osoba i mam nadzieję, że wygrana w loterii utwierdzi ją w przekonaniu, że wybór kasy Stefczyka to była słuszna decyzja. Pani Joanno, w imieniu Kasy Stefczyka, swoim oraz pracowników całego oddziału chciałaby Pani wręczyć ten symboliczny czek potwierdzający wygraną w loterii. Proszę przyjąć nasze najszczersze gratulacje.
Dziękuję bardzo. Fajnie jest wygrać i mieć później dodatkową gotówkę na... Ja na przykład dla dziecka, a inni na coś innego. Obsługa jest y, miła, jest y, uprzejma, wszystko dokładnie wytłumaczą, bez żadnych y, zaskoczeń, znaków zapytania, jak się stąd wychodzi.
Oddział we Wrocławiu przy ulicy Dubois funkcjonuje od dwunastu lat. Obecnie mam okazję współpracować z młodym, bardzo energicznym zespołem, nastawionym zdecydowanie na kompleksową, jak i oczywiście bardzo życzliwą obsługę klienta. Klienci bardzo chętnie nas odwiedzają, są zawsze mile obsługiwani. Kasa Stefczyka jest największą spółdzielczą kasą oszczędnościowo-kredytową w Polsce. Wyróżniamy się tym, że posiadamy w stu procentach polski kapitał. Jesteśmy polską instytucją, co klienci bardzo sobie chwalą i wykazują się przy tym jeszcze większym zaufaniem do naszej instytucji.